Piotrka wejdzie.
Brawo, Bartek! Brawo, Bartek!
Piotrek, piąta piłka, kurna. Piąta piłka.
Nie, Bartek stoi jak...
Ale on...
Nie, no jest. Patrz.
Kurde,
Zdenerwował.
Piotrek się wkurzył.
To medialny dzisiaj. Pięknie, Bartek. Stań przy krótkim słupku, dobrze. Piła, piła. No ale pokaż mu się do gry.
Hop.
Ach.
Remis.
Oj, świata.
A, klepany.
Aj, aj, aj.
Piotrek daje dupę.
Lekceważąco.
Albo strzelać mocno, albo tego, bo to kurna wejdzie, bo to...
No. Aj, aj, aj.
Jakby tam w róg, to by poszło.
No.
Jakbym z boku, to by weszło.
No.
Celuj na słupek zawsze, wejdzie to na pewno.
Brawo! Brawo, Bartek!
Szósta bramka.
Liczy się to, co w siatce, kurwa. Panowie. Zobacz. <laughs> Widziałeś? Brawo!
7.
A ty go chciałeś zmienić.
Józek, o, teraz <laughs>
Nie, ja nie chciałem. Teraz... Ja go wstawiłem. No, teraz żałujesz, że taki krok zrobiłeś.
Młody tak, młody wciśnie, bo widzi wszystko.
Brawo, Adrian.
Adrian
Kończ ten pojedynek.